I myślę, że odbiór osobisty będzie. No to moja sąsiadki, więc to otwórzcie. To właśnie to. Wracając do myszka Miki, to pani Ewelina. Nie? No. Myszka mini. Ktoś chętny na myszkę mini? Fajna bluzeczka, 39 zł. Myszka mini, coś takiego. Słuchajcie, niech ktoś mi napisze komentarz, jak może, bo coś mi znowu nie wyskakuje. Pani Wioleta chciała tam mama i syn? Babcia. <laughs> Ma być ta bluzeczka z mamą i syn, mama i syn, to będziemy od razu odkładać. Bo coś mi znów komentarze nie wchodzą tutaj, więc jeśli ktoś może, napiszcie mi komentarz, zobaczę, czy mi wskoczy, czy nie.
Powiedz, że dla Gosi saszetki też jest za dużo nawet bluzka.
Babcia chce bluzkę. <laughs> Czekajcie. Komentarze widać, dobra. Rozmiarki z tego jest S, K, M, K, L, K, mała XL, w to też wejdzie. Do babci odkładamy mama i syn. No, napiszę też.
Babcia jest.
Babcia ma odłożoną.
Babcia jest niezawodna.
Babcia masz odłożoną bluzkę. Wracając do tej myszki Miki, mówię, rozmiarki są S, K, M, K, L, K, mała XL, K, też to wejdzie. Myszka mini, myszka mini, Miki, różnie jak to mówią, ale to jest prawidłowo mini. Mówię, ktoś chętny na tą bluzeczkę? Fajne, nie prześwitują, jak widać, mam na sobie. To jest taki sam rozmiarek, jak ja mam na sobie. Coś takiego, taki sam rozmiar. Witam panią. Mówię, myszka mini, 39 zł, fajny gatunek, nie prześwituje. Z przodu jest nawet troszkę krótsza, tył ma trochę dłuższy. Myszka mini. Ktoś chętny na tą? No już mówiłam. Już przeczytałam. <laughs> Myszka mini. 39 zł, myszka mini. Jeśli ktoś chętny, piszcie, będę odkładała. Myszkę mini jeszcze mamy. <coughs> Przypominam o tej, co mam na sobie. Mama, córka i syn. Fajne bluzeczki, fajny nadruk. Ten jest super nadruk. Pokażę wam go trochę bliżej. Inaczej jak wam pokażę tak. Są tylko białe. Innych kolorków z tego nie ma. Z tego mam tylko i wyłącznie białe.